Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek gier z Pegasusa. Przygotowałem dzisiaj właśnie Pegasusa D99 Subor i Cartridge 852 in 1. Zaraz powiem, jaką grę wybrałem. Na początek prośba, proszę daj łapkę do góry i napisz komentarz, jeśli chcesz mi wspomóc rozwój kanału, żeby moje filmy wyświetlały się na głównej stronie na YouTubie. To te dwie rzeczy są bardzo ważne, żeby dać łapkę do góry i napisać komentarz. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać w komentarzu, równie dobrze możesz wysłać kropkę lub KDS, komentarz dla statystyk. I będę również bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz subskrypcję, jeśli być może jesteś nowym widzem, oraz jeśli udostępnisz ten film na twoim Facebooku, na profilu, żeby twoi znajomi również tutaj wpadli i zobaczyli, jakie filmiki nagrywam. Więc dzisiaj na pozycji 209 jest, zobaczyłem, jakaś gra Legend of Robin Hood. Nie jest to Super Robin Hood, który zrobiło Codemasters. Tytuł z 1990 roku, chociaż Super Robin Hood też chyba z tego samego roku, ale to mam prawo nie pamiętać. 91 albo drugi, jeśli nie 90, no. I mamy, zobaczcie, jaki ekran tytułowy, nawet jest jakaś muzyczka. To jest demo, to nie ja gram. Więc będziemy mieli widok z góry. I patrzcie, się walczy z jakimiś, kurde, truposzami. Więc zobaczmy jeszcze raz. Nigdy w to nie grałem, nie miałem tego w latach 90. No, mamy tutaj programistów, autora muzyki, tutaj artworków autora i szefa całego, project manager wymienionych. Start new game, player, one player duel, two player duel i practice, a czyli można, czyli practice, a czyli można też potrenować, ale myślę, że zaczniemy. Można się wpisać, więc dawaj Axel, się napiszemy, podpiszemy. End. The quest begins in Sherwood Forest, czyli historia zaczyna się w lesie Sherwood. I dobra, możemy zebrać tutaj strzałę. Możemy też rozmawiać z ludźmi, zobaczcie. Tak, talk, tuk. Ta czcionka taka trochę niezbyt wyraźna. Take, search i exit. No, czyli można dużo rzeczy robić, ale można tuk wziąć, czyli tuk.
No, ale nie wziął, no to o co chodzi? Mamy też, patrzcie, pod startem jak się włącza, to nie wiem, czy to jest pauza, czy co, czy dlaczego tak jakieś takie napisy się pojawiają, literki, no nie wiem. Jeszcze raz spróbuję to. Action. Took. A took to daj, a take to weź ze sobą. Teraz wziął, dobrze. I mamy atak maczugą. A jak zmienić na przykład na... No właśnie, na łuk? No nie wiem, na razie zobaczmy, o co tu chodzi. Mamy też pasek zdrowia. Biegają jakieś jelenie, to tego jelenia mogę zaatakować? Mogę, <laughs> tylko on odlatuje jakoś tak. Oj, można, patrzcie, jedzonko z niego wziąć, czyli tak jakby tutaj udko <laughs> nie z indyka, tylko z jelenia, czy z jakiejś sarenki. No dobra. Action. Take. Mamy. Tutaj co to biega białe jakieś? Pies, czy co to jest? Nic nie zostawił. Wejdźmy może do środka. Mamy jakiegoś gościa. Robin, my son, the oppressed of this land need a hero. I want become my champion. Czyli żebyś pomógł mu w każdym razie, no bo ma jakąś tutaj problem z jakąś tutaj jego krainą. Musisz udowodnić ludzi mi i wejdź przez las i znajdź trzy companions, jakieś, no nie wiem, o co chodzi, jakieś trzy grupy mam znaleźć companions, no to mi się wydaje, że to chodzi o grupę jakąś, no. Dobra, dokąd tu właściwie się powinno iść teraz? Bo ten las to jest bardzo duży. Bo zapowiada się potężna gra jak na Pegasusa, no patrz, gonię tego, a nie chcę się odwrócić. Dobra, nieważne, szukamy w ogóle, gdzie tu można się udać. Patrz, tu można z kimś chyba pogadać. Action, talk. Be friendly, ask question, robbery, można okraść, patrzcie, i goodbye. No to be friendly na początku. Hello, good fellow. Zapytaj pytanie. Czy chcesz dołączyć do mojej bandy? No nie wiem, o co chodzi. Zresztą ta czcionka jest tak niewidoczna, że nawet tego nie byłem w stanie przeczytać, więc no zobaczmy, czy coś tu w ogóle da się zrobić z tą grą. O, mamy, patrzcie, jakiegoś przeciwnika w końcu. Jakiegoś wielkoluda. I dropnął coś, dobra, to weźmy to chociaż na razie, no. Czy to potrzebne, jak ja na razie z nikim nie walczę?
Wielki las i nic się nie... Nic nie mogę znaleźć, nie? I tak idę, idę, idę i nie ma. Ale tu jest jakiś dom, prawda? No wejdźmy. Tu mogę chyba pogadać, tak? W końcu jakaś normalna czcionka też jest. Tuk, tok. Be friendly, ask question, good robbery, no to ask question. Rumors, weapons, no może weapons. Be friendly. A robbery spróbujmy, no. No nie wiem. Chciałbym bardziej akcję tutaj niż takie łażenie. Tu ktoś też jest znowu, niebieski. Action. Talk. Ask question, rumors. Daję jakieś wskazówki, że gdzieś coś tam na północy czy coś, ale... Serio. Nie wiadomo, co tu robić tak naprawdę. No to nie będzie fajna gra dla mnie, w sensie no... Nie wiadomo, co robić, o to chodzi, no. Tu mamy gościa jakiegoś. Ask question. Tu możemy jeszcze wyjść, ale czekaj, tu byliśmy chyba, czy jeszcze nie tutaj? Trzeba chyba po prostu wszystkich tych spytać, czy dołączą do mojej ekipy. Tylko na razie nie widzę więcej osób, które można o to zapytać. Jedną tylko dało się zapytać. Nikogo nie ma.
O, ale tu mamy, zobaczcie, jakąś rzeczkę. Tą babkę chyba pytałem już, no ale zapytam jeszcze raz. Join my band, jeszcze raz. Not I, my friend, try the fat friar who... No właśnie, to widzisz, to trzeba szukać nie wiadomo kogo, kto będzie chciał dołączyć do bandy. Nie wiadomo gdzie. Gdzie tych ludzi trzeba szukać. Olbrzymia mapa i nie wiadomo gdzie. No spróbuję poszukać, czy to coś tego będzie, no. Tu ktoś jest. O, te filmiki są nawet bardzo ładne, te animacje, prawda? O jakieś podatki można go zapytać. <clears throat> No daj temu pieniądze, no. No i to, przepuścił mnie, no dobra. To może tu kogoś trzeba teraz szukać. Mało życia to wezmę. No ale nadal mam mało życia. Jak tego może użyć? Action. Może tuk? Nie. Może search? Nie. Może player? A właśnie, tu coś mamy. No to weźmy to. I w sumie co? Nie wiem, do helta przenieść? Albo tu. No właśnie. Jak tego użyć teraz? Poddaję się chyba z tą grą, <laughs> nic mi tu nie wychodzi zupełnie. Wezmę jeszcze do tego domku, wejdę. Coś tu jest w ogóle? Nie wiem, może tu jakiś search wezmę, użyję. Zaraz, nie to chciałem. To, action, nie wiem, search.
Dobra, ja się poddaję z tą grą. <laughs> To nie dla mnie. No dobra, <clears throat> to na dzisiaj wszystko. Zapraszam do następnych filmów. No na razie. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.